Jakiś czas temu w szkole, w której uczę, było szkolenie. I na tym szkoleniu miałem odpowiedzieć na pytanie, czym jest zdrowie duchowe. No i odpowiedziałem tak pozakonfesyjnie, tak żeby było wszystko dobrze, że zdrowie duchowe to jest integracja wewnętrzna. Ale oczywiście w głowie miałem, zdrowie duchowe możliwe jest tylko dzięki łasce. Nie można być zdrowym bez łaski. I miałem taki trochę taką myśl, no szkoda, mogłem coś powiedzieć, coś tak, jakąś Ewangelię tutaj gawiedzi zwiastować. I siedziało we mnie jedno zdanie z dzisiejszego czytania z listu świętego Pawła do Filipian. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus. Zdrowie to jest to życie. To życie Chrystusa. To życie, które nie przemija. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus. Ale to życie tutaj na ziemi. Tylko wtedy, jeśli jest w nas to życie Chrystusa, tylko wtedy ma sens. Jak pisze dalej święty Paweł, a umrzeć to zysk, bo wtedy to życie mamy w pełni. I nawet jeśli doświadczamy różnych cierpień, bo Pan Bóg tak nas kocha, że nas doświadcza, bo wie, że jesteśmy w stanie przejść różne trudności, to tylko dlatego, że celem jest pełnia tego życia. Można powiedzieć pełnia duchowego zdrowia, pełna integracja wewnętrzna i nie tylko wewnętrzna. Jedność, do której jesteśmy powołani. Chwałą Boga jest człowiek żyjący, jak pisał święty Ireneusz z Lyonu. Żyjmy więc pełnią życia, na ile to jest oczywiście w tym momencie możliwe. I przede wszystkim pragnijmy tej pełni, która nadejdzie, której w ogóle nie potrafimy sobie wyobrazić. Co to znaczy żyć pełnią życia? Ja nie potrafię sobie wyobrazić tego. Kiedy o tym myślę, to mam takie wrażenie, że jak to do mnie dojdzie, to mnie po prostu rozerwie. Ale tego chcę. Umrzeć to zysk.
Ale to jest dziwna logika, którą ma dzisiaj Jezus. Mówi, że zanim zaczniecie przynosić owoc, zanim zaczniecie dawać coś innym, musicie obumrzeć jak ziarno, które jest wrzucone w glebę, które przez tygodnie, miesiące wydaje się, że nic się z nim nie dzieje, że to ziarno nie daje żadnego efektu. Jezus jest bardzo cierpliwy i uczy nas też takiej ogromnej cierpliwości wobec też naszego życia. Będą w naszym życiu takie chwile, dni, miesiące, a nawet lata, kiedy nam się wydaje, że nic się nie dzieje. Bo oczywiście jesteśmy niecierpliwi. Chcielibyśmy cały czas coś produkować. Już od samego początku chcielibyśmy przynosić nawet słuszne i dobre owoce. A Jezus mówi: spokojnie. Pozwól, żeby ten czas był czasem umierania, a nie produkowania. Niech w tobie obumrze twój egoizm, twoje być może takie egoistyczne intencje, niedojrzałość, zapatrzenie się tylko w swoje potrzeby. Pozwól temu obumrzeć. Ten czas obumierania może trwać bardzo długo i możesz być bardzo niecierpliwy. Ale dopiero kiedy zainwestujesz w czas umierania, w czas też bezczynności, kiedy coś będzie się w tobie działo, nawet kiedy nie widzisz tego zaskakujących i szybkich efektów, dopiero wtedy przygotuje cię ten moment na przynoszenie owoców. Być może po wielu latach, być może na jesień życia twoje życie zacznie owocować. Więc spokojnie, pozwól umrzeć, pozwól, żeby Jezus przeprowadził cię przez śmierć tego też, co w tobie jest bezbożne. I On się zajmie owocami w twoim życiu, najlepszymi owocami.